<clears throat> Trzeba naprawić głos. <clears throat> Cześć wszystkim, z tej strony KuQi. Jest dzisiaj z nami Kxagi, Kamil,
Siema.
Siema.
Monster i nowa osoba, Kovisiak.
Siemka.
Kosinia Kamysz.
Dobra, to się wytnie. I w dzisiejszym filmie, jeżeli widzieliście poprzedni u Kxagiego, to w sumie to kopaliśmy, więc dzisiaj będziemy budować prawdopodobnie kolejne piętro domku, powiększać farmę i takie inne bardzo emocjonujące rzeczy.
Dokładnie.
Także nie wiem, od czego zaczynamy?
Ja będę robić farmę moich tutaj,
No chyba najpierw od ten.
moich sweet berries i będę też obcinał owce.
O, dzięki.
Rej.
Skąd ty masz tyle tego? Ale dobry towar, czekaj, gdzie ty jesteś? Ej, Kamil, halo.
Nie powiem.
Zresztą masz te, masz.
Ja jestem na zewnątrz, na farmie, tutaj jestem, daj nożyce, dziękuję ci bardzo.
Dobra. Dobra, zrobimy sobie jedno piętro w ten sposób.
Co mam dać?
Ej, na ile pięter to chcemy w ogóle budować do góry?
Jedzenie.
Nie wiem.
Ale co? Chyba na dwa piętra.
W sensie...
Bo bez przesady, nie tak dużo. Chyba że robimy 3 piętra.
Albo ja bym zrobił to na trzy piętra i na tych piętrach. Czemu wy to tam budujecie? Nie no, chyba na...
A to jest za ciasne.
No to tak jak mówię, no na trzy piętra. Co? Aha.
<laughs>
Brawo, brawo.
Zabiłeś mnie!
A jaki dach? Nie wiem, płaski może, co? Bo i tak nie będzie go widać w sumie. Ej, dobra, czy mogę jeszcze przepalać? Bo aktualnie to palę nasz płot i przedmioty.
Drewnem.
To jest ostatni węgiel, jaki mamy.
Masz.
Ja mam drewno.
Ale ładnie wygląda ten dom. To wygląda jak taka wieża z jakiejś fortecy.
Ej, ma ktoś inną sezonkę drewna?
Znaczy ona jest dobra, chyba tylko brakuje światła jej.
Gdzie?
Chyba w skrzynce.
Pokaż co, ja ci zaraz powiem.
Nie.
Tutaj?
No i tam też.
Mhm.
Kawałek dalej.
A ile zużyliście już na nią mączki kostnej?
Mam 4.
No to czekaj, to musisz tu więcej dirtu postawić, bo on ma za mało miejsca chyba, żeby urosnąć.
A tu.
Czekaj, weź tą owcę w ogóle stąd przesuń, bo ona może przeszkadzać. Tylko nie Ale dobra, nie bij go, nie bij go, zostaw go.
Bo zabił mi owcę!
Dobra.
Zamordował mi ją!
Jesteś w piwnicy?
Ej, mamy przypał, bo nam braknie tego.
Ty gnoju.
Czego? Tego drewna.
No, szyb, nie możemy mieć aż tyle okien. Gdzie robimy okna? Teraz jest bardzo ważna decyzja. Z której strony robimy okno, bo nam braknie.
Albo dobra, wiesz co, tu zrób, po tej stronie, no bo tu jest farma w sumie, to żeby, no.
Tu? Dobra. To czekaj.
A tutaj zabudujemy, bo tutaj tak nieważnie w sumie jest. To jest farma i jakbyśmy spadli, to wiesz.
O, no i git. Dobra, tu się zabuduje, tak? Dobra.
Jo, no.
To teraz czekaj, to zrobimy kolejne schody, czekaj. Tak, żeby szło tu wejść, o. Tylko czekaj, na którym poziomie?
A gdzie ty?
Na tym poziomie mniej więcej będzie następna ta.
A ile ty masz tych szyb?
Jeszcze mam 10. Albo czekaj, nie no, jak mam 10, to przecież mi starczy na jeszcze jedną stronę.
Ale tak, no bo tutaj przy oknie możemy zabudować, żeby tu nie było ten.
Tutaj na środku? Dobra.
Że tutaj możemy zrobić po dwie takie. Jedną po tej stronie, jedną po tej.
Mamo, on mnie...
A, no dobra.
No, no bo skoro masz cztery, no to inaczej jak to
Złe dziecko.
No ale wtedy będzie krzywo, nie?
zrobimy.
Chyba że chcesz tak, że tutaj na przykład, że z tej i z tej strony.
Aha, no.
Jest.
Tylko że przy schodach tak dziwnie będzie to zrobione, więc ja uważam, że można tu i tu.
No dobra, może tak być.
Bo przy schodach tak, no i tak nic nie będzie patrzeć.
Dobra, no to mamy w takim razie. O, i idealnie mi jeszcze dwa bloczki tu zostały.
Ja odkryłem jakąś podziemną bazę.
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
No to chodź pod ten, pod dom.
Ej, co to jest? Co tu jest?
Ej, a tu nie ma nic pod tym?
Nie no, też.
Ej, co tu się stało?
Ło, tu jest szkielet.
Znaczy mówię ci, że tu jesteś, że jest pod tym.
Patrzcie, co tu się...
Ja pierdzielę! Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie radzę,
Ja idę tam, idę
Czy tam jest Warden?
nie radzę.
tam, idę tam.
Chłopie, tam jest jakiś chyba spawny, tam jest tyle szkieletów, zombiaków.
No to ja tu...
Chłopie.
O, widzę to, widzę to, pa co tu się dzieje? O.
O kurde, ej, fajnie.
A! Ej, ja miałem mówić, żeby lawę wziąć, żeby tą lawę wylać, ale zapomniałem, że ktoś się lawę zmarnował i zrobił z lawy obsydian.
Aha.
<laughs> Po co ktoś zrobił obsydian?
O mój Boże!
Boże!
Aha, skończył mi się miecz.
O mój Boże!
O mój Boże!
Tam jest coś napisane w skrzynce.
To jest
Dobra, ja przeczytam, bo ja jestem dobrym lektorem.
Ej, patrz, patrz co tu jest, patrz co tu jest.
Ehem, jak zapewne wiecie, zebrałem was
Widzisz? Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Ej.
Czemu one nas nie atakują?
że w końcu
Nie wiem.
O, już atakują, już atakują.
zbliżamy się do naszego celu.
Ej, ej, bo.
Pomocy, ginę, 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 ginę.
kościół.
Ja się zamurowałem.
Jaki kościół znowu?
Podczas poprzednich 4 wypraw straciliśmy wielu. No i musicie wydać tą książkę, bo ja mam tylko pierwszą stronę. <laughs>
<laughs>
Dobra, ja mam drugą.
Ej, dobra, czekaj, ej, słuchaj, bo musi być content, czekaj, dam ci całe EQ, jakie mam i lecę tam.
Ja pierdzielę.
A nic tu nie ma, chodźcie. Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Aha, no dobra.
A czemu ja tu umiem?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Mam mapę jakąś.
Ta, nic tu nie ma, no pewnie.
Ej, mam mapę.
<laughs>
<laughs>
Zapomniałeś o Endermanie chyba. Ale dobra, ej, słuchajcie, bo trzeba skończyć odcinek, bo już ma mega dużo minut.
No to chodźcie.
Ludzi na pewno.
Chodźcie do bazy może i skończymy, nie wiem, przed naszą twierdzą.
Ej, faktycznie.
O. Dobra, zrobiłem nam piękne schodki, tutaj można.
Dobra.
No, a ja tu tak.
I czemu ja was ciągle przez ścianę widzę, jak ja nie mam już żadnych efektów?
Ja też to widzę.
Nie wiem.
Także, moi drodzy, kolejny świetny, bardzo interesujący odcinek będzie na kanale Kxagiego, na którym prawdopodobnie, nie wiem, zrobimy już całą resztę, bo nie wiem, co jeszcze można tutaj porobić.
Tak, to już będzie końcówka.
Także, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że nikt nie zasnął.
Jo!
Możecie sobie zobaczyć kanał Kxagiego, na którym będzie drugi, nie, czwarty już odcinek, kurde.
Zapraszamy na kanał Kxagiego.
Tak, a my widzimy się...
No i oczywiście jeszcze zapraszam na kanał Kovisiaka.
A właśnie tak, no na nowy kanał.
Kosiniaka, tak.
Tak, na jego kanał zapraszam, będzie w opisie.
Wejdźcie do Kosiniaka.
I do następnego.
Cześć.
Nara!
Nara.
Nara. <laughs>